Cześć, jesteśmy klasą drugą G i jesteśmy dzisiaj w Poznaniu.
Robimy projekt o nazwie Dzieci kontra dorośli.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Czym dla Ciebie jest rodzina?
Sercem.
A jak myślisz sobie o rodzinie, to o kim myślisz?
O dobru.
O jakich osobach myślisz?
Brat, mama, tata.
Czym dla Ciebie jest rodzina?
Ktoś, kto mnie, mnie kocha.
Tak? A jakie osoby się składają na Twoją rodzinę?
E, mój brat, moja mama i mój... <laughs> No. Mój tata.
Czym jest dla Pani rodzina?
Hmm. Wszystkim. No, no to wszystkim to wiadomo. No wszystkim. No bez rodziny to chyba tak kiepsko trochę samemu być, nie? Że to w sumie dla mnie są teraz moje dzieci.
Czym jest dla Pana rodzina?
E, rodzina to są dla mnie najbliższe osoby, z którymi żyję na co dzień, najważniejsze osoby w moim życiu.
Jak ważna jest dla Ciebie rodzina? Ważni są dla Ciebie? Zależy Ci na nich?
Tak.
Jak ważna jest dla Ciebie rodzina? Czyli myślisz, że rodzina ogólnie dla nas wszystkich jest bardzo ważna, czy tak mniej ważna? I na przykład ważniejsi są przyjaciele?
A rodzina jest ważna.
A najważniejsza myślisz, że ze wszystkich ludzi, którzy, którzy nas otaczają?
Tak.
Jak ważna jest dla Pani rodzina?
Przecież to to samo pytanie.
Najważniejsza, można powiedzieć.
No.
Bardzo ważna. Myślę, że dla każdego człowieka rodzina powinna być czymś najważniejszym.
Kto jest Twoim autorytetem?
Czyli taką osobą, na której się, wiesz, wzorujesz na przykład.
Nie posiadam takiej.
Jakiś piłkarz?
Kto jest Twoim takim idolem? Na kim się wzorujesz może?
Nie.
Nie masz takiej osoby?
Nie.
Kto jest Pani e, autorytetem i dlaczego?
Kto jest moim autorytetem? No, to była moja babcia. No, to była taka osoba, która pomimo tego, że gdzieś tam się ta rodzina porozjeżdżała trochę, ale zawsze była taka, że u niej się wszyscy spotykali. I była taka spajająca. O.
Kto jest Pana autorytetem i dlaczego?
E, autorytetem dla mnie są moi rodzice, dlatego że od samego początku wychowywali mnie na takiego człowieka, jakim jestem e, dzisiaj. Jakby wskazali mi drogę w moim życiu.
Czy warto słuchać starszych?
Tak, bo czasami duże rzeczy mówią.
Myślisz, że tak, na takich starszych osobach warto się jest wzorować?
Tak, bo później się uczysz nowych rzeczy.
A na przykład na jakiej osobie takiej właśnie starszej się wzorujesz?
Tata.
Czy uważasz, że warto słuchać starszych? Czyli na przykład, czy warto słuchać twojej mamy, taty?
Czasami?
Czasami, a na przykład w jakich sytuacjach warto, a w niektórych, a w jakich nie warto?
Nie wiem, zapomniałam.
Czy warto słuchać starszych?
Oczywiście. No tak. Chyba wydaje mi się, że powinniśmy nawet słuchać. Są bardziej doświadczeni niż my. No i myślę, że też dzięki ich takim radom i tego, co oni nam wpajali, no chyba jakoś przez to życie się idzie troszkę lżej.
Zdecydowanie.
To jest dla Ciebie najważniejsze?
Mama.
To jest dla Ciebie taki najważniejszy, najważniejsza osoba.
Mam trzy. Mój tata, moja mama, no i mój brat.
Kto jest dla Pani najważniejszy?
Moje dzieci. Jedno w domu, drugie tu. <laughs>
To właśnie rodzice są dla pana najważniejsi? Czy jest ktoś jeszcze?
Rodzice, ale także dwie moje córki i żona, czyli to już zupełnie najbliższa rodzina. Teraz już założyłem swoją rodzinę, że tak powiem, więc, więc oni są najważniejsi.
Jak według Ciebie wygląda szczęśliwe życie?
Granie w gry komputerowe.
Jak według Ciebie wygląda takie szczęśliwe życie? Idealne życie.
Wolałbym mieć jeden dom rodziców, no i mojego psa, którego nie mam.
Jak według Pani wygląda szczęśliwe życie?
Zależy, co kto postrzega jako szczęście. Tak mi się wydaje. No dla mnie szczęśliwe życie, no to jest właśnie o, mój mąż, moje dzieci, żeby wszyscy byli zdrowi, a reszta się wszystko poukłada.
Jak według pana w takim razie wygląda szczęśliwe życie?
Szczęśliwe życie e, u boku najbliższych ludzi, zdecydowanie.
Co najbardziej lubisz robić w wolnym czasie?
Grać w gry. Brawl Stars, Minecraft, y, Roblox, My Universe.
Co najbardziej lubisz robić w wolnym czasie?
Byłem na huśtawce.
Co najbardziej lubi Pani robić w wolnym czasie?
O, mało trochę tego czasu teraz <laughs> jest.
A gdzieś tam jakby był ten czas wolny.
No, ciężko w sumie trochę. Co ja lubię robić w wolnym czasie? Chyba odpoczywać <laughs> na tą chwilę, to tylko to mi zostało.
Co najbardziej pan lubi robić w wolnym czasie?
Aktywnie uprawiam sport, e, gram w zespole trzecioligowym, siatkówkę, także bardzo polecam.
Czego najbardziej się boisz?
Węży się boję.
Czego najbardziej się boisz?
Wojny.
Wojny? A dlaczego jest taka straszna?
Bo ludzie giną.
Co jest taką rzeczą, którą najbardziej się pan boi? Której najbardziej się pan boi?
Utrata zdrowia i coś, na co nie będę miał wpływu w swoim życiu.
Dziękujemy za obejrzenie kolejnego odcinka z naszej serii Dzieci kontra Dorośli. Zachęcam Was do zostawienia lajka i subskrypcji. No i będę się już z Wami żegnał. Cześć!